Dzisiaj zaczyna się uniwersjada, trzydziestoletnia uniwersjada w Neapolu, ale my nie jesteśmy w Neapolu, tylko w Salerno, to jest siedemdziesiąt kilometrów od Neapolu. Miejsce, gdzie mieszkają szermierze i gdzie mieszkają siatkarze. Jedna z naszych wielkich medalowych nadziei, Paweł Woicki, trener reprezentacji. Paweł, ty byłeś na dwóch uniwersjadach jako sportowiec i pewnie wtedy bardziej czułeś atmosferę tej uniwersjady, no bo jednak to, że mieszkacie siedemdziesiąt kilometrów od głównej wioski uniwersjadowej, powoduje, że to może być taki po prostu trochę zwykły turniej dla was.
Czy zwykły turniej? To nie wiem. Tamte imprezy były zorganizowane w stylu olimpijskim, bym powiedział, igrzysk. Wioska wielka, wielka organizacja tutaj. Faktycznie jak trochę na takim, na turnieju siatkarskim stricte, ale organizacyjnie jednak to jest przedsięwzięcie ogromne, logistyka, transport na halę. Dzisiaj, numer z dzisiejszego dnia Brazylijczycy przyjechali z Portugalczykami na salę grać sparring. Tylko nie wiedzieli, że nie na tą halę przyjechali, to trzeba, <laughs> także my kończymy trening, oni siedzą przed halą w czterdziestostopniowym upale i czekają, żeby ich ktoś przewiózł na tą właściwą, także takie rzeczy się zdarzają na tego typu imprezach i tak, w takich sytuacjach czujemy, że to jest yy, jednak turniej uniwersjada, a nie zwykły turniej.
Ty masz za sobą udział i w uniwersjadach, i w Igrzyskach Olimpijskich. Jesteś w stanie porównać te imprezy?
Co ja mam taką jedną zbitkę na ten temat, że impreza generalnie bardzo podobna, tylko na igrzyskach więcej gwiazd sportu <laughs> i można usiąść sobie na stołówce obok największych gwiazd sportu. Na uniwersjadzie aż tak dużo tych gwiazd nie ma, ale jeśli chodzi o przedsięwzięcie organizacyjne, jakieś doświadczenie dla sportowca, to myślę, że bardzo podobne.
Czasu na zbudowanie drużyny wiele nie miałeś. Trzy tygodnie trwały te przygotowania. Pierwszy mecz sparingowy udało zagrać się dopiero już tutaj na miejscu w Ariano Irpino pod Neapolem, gdzie też będziecie grali jeden ze swoich meczów. Ale pamiętam, jak rozmawialiśmy na początku tych przygotowań, powiedziałeś, że tutaj jest wybranych dwunastu czy wtedy trzynastu zawodników, ale tak naprawdę gdyby to była kolejna trzynastka, to siła polskiej siatkówki dziś jest taka, że no, zawodników do drużyn nie brakuje.
Myślę, że tak, że szkolenie jest takie, że mamy naprawdę, nie mamy się czego wstydzić i organizacyjnie, i ten materiał ludzki jest potężny. No choćby teraz. Trzy, trzy różne drużyny przygotowują się do trzech różnych etapów rozgrywek. Jedni już trenują, przygotowują się do kwalifikacji olimpijskich. Druga grupa zaraz jedzie do Chicago na turniej finału Ligi Narodów, a my jesteśmy tutaj na uniwersjadzie.
No i mamy jeszcze zespół, który jedzie za chwilę na Mistrzostwa Świata Juniorów do Bahrajnu.
I dokładnie tak. I z tego, z tej drużyny też kilku zawodników by na przykład z przyjemnością widziało w drużynie uniwersjadowej, ale muszą wspierać drużynę juniorów, bo, bo to jest ważne. I To trzeba spiąć też organizacyjnie, także wszystko się udało, orga-, przy-, przygotowania przebiegały bardzo dobrze, bardzo dobrze było wszystko zorganizowane. Kiedyś to bym powiedział, że mm, spodziewałbym się takiego słabej organizacji tego wszystkiego i logistyki. Naprawdę bardzo dobrze to przebiegało i tak naprawdę bez zakłóceń mogliśmy się przygotowywać. Cztery cykle tak naprawdę mieliśmy treningowe i myślę, że to jest optymalnie przed takim turniejem.
Zdarzają się w sporcie grający trenerzy, ale nie zdarzają się w sporcie trenerzy, którzy są zawodnikami, potem na trzy miesiące czy cztery zostają <laughs> trenerami i znowu wracają do grania. Tak ciężko rozstać się z parkietem, że, że, że jeszcze wrócisz i będziesz w kolejnym sezonie grał?
Wiesz co, teraz tak odpowiem, prawdziwa odpowiedź jest taka, bycie zawodowym sportowcem jest dużo łatwiejsze niż bycie e, trenerem. Bez dwóch zdań. Zeszły, tam poprzednie wakacje pokazały mi, że bycie asystentem jest bardzo trudne. Pierwszym trenerem jest e, bardzo trudne. Jednak granie w siatkówkę jest dużo łatwiejsze. Mm, bycie trenerem daje trochę więcej satysfakcji z tego wszystkiego, co się dzieje. Ale jeszcze czuję taki ogień do grania i mam nadzieję, że, że będę go czuł, a jak przestanę, to na pewno skończę. Nie będę chciał, jak ja to mówię, dożynać świniaka i się męczyć, tylko chciałbym skończyć w tym momencie, w którym poczuję, że to już, to już nie jest to.
Reprezentacja uniwersjadowa to trochę reprezentacja, nie trochę, bardzo związana z A Z S-em. Zielona koszulka, którą masz na sobie, też jest bardzo związana z A Z S-em, a ty jesteś bardzo związany z A Z S-em, bo wprawdzie przez A Z S Częstochowa przeszli właściwie wszyscy wybitni polscy siatkarze, ale jeszcze przez A Z S Politechnikę Warszawską i A Z S Olsztyn łącznie z tą Częstochową, no to już nie wszyscy.
Tak się dziwnie złożyło. Wiesz, wychowywałem się siatkarsko, mogę powiedzieć, że taką szkołę swoją odebrałem. Pochodzę z Tomaszowa Mazowieckiego, tam zaczynałem swoje szkolenie, później poszedłem do Częstochowy w wieku juniora, kadeta juniora i zawsze moim marzeniem było występowanie w A Z S-ie Częstochowa. I udało mi się je spełnić, ale nie wiedziałem, że tyle lat spędzę w drużynach A Z S-owskich. <laughs> Teraz nie wyobrażam sobie siebie poza A Z S-em Olsztyn tak naprawdę. A jeszcze w tym wszystkim bardzo dawno temu yy, grałem w Politechnice Warszawskiej, jak to jeszcze był klub studencki, tak naprawdę awansowaliśmy do Plus Ligi. Od tamtej pory A Z S yy, Politechnika, teraz Onico Warszawa grają w Plus Lidze. Także było to dosyć dawno temu, ale faktycznie Parę lat spędziłem w A Z S-ach i w sumie jestem z tego bardzo zadowolony, bo to jest, miasta są specyficzne. I Olsztyn i Częstochowa są takimi, jakbym powiedział, właśnie akademickimi ośrodkami i kibice, i cała ta otoczka wokół siatkówki jest troszkę inna niż w innych miejscach.
E, Gdybym zapytał cię dzisiaj, ile jeszcze planujesz być e, graczem na boisku, to byś powiedział rok czy dłużej?
<laughs> Nie wiem, nie, nie wiem.
Bo pytam dlatego, bo chcę zapytać, kiedy będziesz trenerem w Olsztynie.
W, w Olsztynie mają nosa do dobrych trenerów i na szczęście <laughs> mi takiej propozycji nie składają. E, czuję jeszcze ten ogień do, do grania i może po mnie nie widać, ale jestem po swoim treningu indywidualnym, który też pozwala się jakoś tam mentalnie przygotować do tej i odpocząć, i zregenerować, pomyśleć trochę o tym, co, co zrobić na treningach i jak się przygotować do meczów jako trener. Ale jeszcze mi to dużo frajdy sprawia, yy, granie w siatkówkę. Jeszcze nie, nie do końca to czuję, że, że już jestem gotowy na to, żeby być takim trenerem pełną gębą, bo mówmy się, to teraz to jestem takim trenerem właśnie wakacyjnym, na przerwę wakacyjną. Troszkę inaczej się pracuje z chłopakami młodymi. To jest, to teraz opowiem taką ciekawą rzecz. Najprzyjemniejsza rzecz, jaką można zrobić. Dzwonić do chłopaków młodych, yy, prosić ich, żeby przyjechali na zgrupowanie kadry uniwersjadowej. W momencie, kiedy ja do nich dzwoniłem, to wszystko było w takich powijakach, że nie mogłem mi takiego konkretnego planu nakreślić. A oni wszyscy odpowiadali tak średnio, myślę, że średnio to z dziesięć sekund, że tak przyjeżdżają, są gotowi. I budujesz taką drużynę, gdzie przyjeżdżają wszyscy ludzie, którzy chcą. Oni za to żadnych pieniędzy nie dostają, tylko dokładają do interesu. Przyjeżdżają przygotowani. Parę lat temu, z dziesięć lat temu, nie do, myślę, że byłby z tym duży problem. Nie trzeba było ich w ogóle nigdzie pilnować, nic yy, robić, a oni przyjechali przygotowani i na, na każdego dnia zasuwali na treningach i nie trzeba było ich o to, jest, o, o to, nie trzeba było ich o to prosić. To jest tak naprawdę w pracy trenera to jest taka, ten przyjemny wycinek. Niestety nie zawsze tak jest. W klubach jest troszkę inaczej. Nie zawsze się pracuje z tymi ludźmi, z którymi by się chciało pracować. Nie zawsze ci ludzie pracują tak, jakby się chciało pracować. I to troszkę inaczej wygląda. A tutaj to jest takie, mówię, creme de la creme, że już no nie można przyjemniejszego momentu pracy znaleźć. I boję się, że w tym takim, tej ciężkiej pracy codziennej mógłbym sobie nie poradzić jeszcze emocjonalnie zwłaszcza, a tutaj to jest, w takiej grupie to jest przyjemność, mam nadzieję, że chociaż im nie przeszkadzać, a może czasami nawet pomóc.
Paweł, rozmawiamy w środę, niespełna, nie, niespełna, bo po południu gracie w piątek, czyli czterdzieści osiem godzin pozostało do e, rozpoczęcia meczu, który e, gdzieś w twoich e, dokumentach trenerskich może być zapisany na zawsze, bo to tak naprawdę jest przecież twój debiut w roli trenera.
Wiesz co, no i tak teraz nie wiem, kto będzie bardziej zestresowany, czy zawodnicy na boisku, czy trener na ławce. Będzie trzeba dobrą maskę przybrać. No jest no, ciekawe doświadczenie i mam nadzieję, że to wyjdzie tylko z korzyścią taką życiową i dla mnie, i dla chłopaków tych, co będą grali w tym meczu.
Piątek o siedemnastej trzydzieści Paweł Woicki debiutuje w roli trenera reprezentacji Polski. Meczem z Brazylią ciężko po prostu sobie wyobrazić bardziej honorowe <laughs> miejsce, bo duża impreza, bardziej honorowego rywala, bo jednak mówimy o Brazylii na początek przygody trenerskiej. Paweł, powodzenia i mam nadzieję, że za dwa tygodnie po złotym medalu w tym samym miejscu pogadamy.
Do zobaczenia.